Malgorzta Kozuchowska zarabia na tym musi grac w serialach. Niezaleznosc jest fajna, tak ostatnio dosc czesto powtarza Malgorzata Kozuchowska. Już nie interesuje jej zwykle role serialowe. Podkresla, że będzie wybierać tylko te wartosciowe. Ambitne. Sama została producentka wzorem wielkich zachodnich gwiazd. To wyzwanie zawodowe oraz oczywiście większe pieniądze. W dodatku zaangażowała się w działania mające na celu wyrównanie zarobków między kobietami i mężczyznami w naszym showbiznesie. Przez ostatnie kilkanaście miesięcy zagrała aż w sześciu produkcjach. Przy czym tylko w Zolzie i Gdzie diabeł nie może. Tam baby poslen zagrała ważne role. Zważywszy, że szacowano jej zarobki za jeden film na dwieście tysięcy złotych, to nawet gdy grywała role drugoplanowe, na pieniądze narzekać nie może. Jednak prawdziwe Eldorado odkryła Malgosia w internecie. Ma niemal jeden, dwa miliony obserwujących na samym Instagramie. Daje jej to miejsce w ścisłej czołówce najbardziej wpływowych osób w polskim internecie, spośród wszystkich branż. Według naszych ustaleń reklamowy post Kozuchowskiej to zazwyczaj dwadzieścia do dwudziestu pięciu tysięcy złotych. W grudniu miała ich piec. Promowała kosmetyki, książki, usługi firm. Wpadło jej zatem nawet sto dwadzieścia pięć tysięcy złotych, czyli dużo więcej niż za rodzinkę kropka p l. Podsumowując, wychodzi na to, że gwiazda filmów robi swojej rocznie bez problemu może zarobić prawie dwa miliony złotych. A o takich pieniądzach wielu kolegów i koleżanek z branży może obecnie pomarzyć. Nic zatem dziwnego, że Malgosia żyje sobie w miarę spokojno o przyszłość. Jak sama opowiada. Jej życie kręci się wokół rodziny. Zajmuje się swoim ukochanym i jedynym dzieckiem, Jasiem, dziewięć litrów. Kropka. Nawet stara się gotować i piec ciasta, o co prosi Jamas Bartek, czterdzieści trzy litry, choć nie zawsze ma aż tyle czasu. I niezwykle teraz docenia każdy dzień wolnego. Z Jasiem w drodze do szkoły, Jas chce napisać książkę dla dzieci, kawa, spacer z psami. Pazury, pilates, może kino. Jak się pracuje w weekendy, to zdarza się czasem taki wolny chillujący dzień w tygodniu. Więc korzystam i nawet ten brak słońca mi tego nie popsuje, opowiedziała o swoim zwyczajnym dniu w jednym z ostatnich postów w internecie.